Witajcie na kanale Violetta Pugh. Wiele osób uczących się języka angielskiego szybko zauważa, że gdy próbują rozmawiać z native speakerami lub chcą obejrzeć serial czy film w oryginale, język, który słyszą, różni się od tego, nazwijmy go książkowego. Ciężko jest nadążyć za tym, co mówią native speakerzy i ciężko jest nam ich też zrozumieć. Na to składa się wiele czynników. Codzienny angielski używany przez native speakerów jest bardzo szybki. Dochodzą do tego zróżnicowane akcenty, intonacja, nieformalne słownictwo oraz to, czemu bliżej przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku, czyli skróty wyrazowe, które powszechnie używane są w codziennej potocznej mowie. Pomyśl o języku, jaki my używamy na co dzień. Czy zdarzyło Ci się usłyszeć, że ktoś zamiast cudownie powiedział cudo, a dzięki zamiast dziękuję? No właśnie, Brytyjczycy tak samo jak my skracają słowa. I część tych skrótów jest tak powszechna, że częściej usłyszycie skrót niż to oryginalne pełne słowo. Ale zanim do nich przejdziemy, to jeszcze tylko dodam, że przygotowałam dla Was dokument PDF ze skrótami z tego odcinka i znajdziecie go w opisie pod spodem. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy i dokument ten zostanie przesłany na podany przez Was adres. I od tej pory co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem PDF oraz wszystkimi nowościami. Możecie odsubskrybować w każdej chwili. Stworzyłam również kurs online, w którym nauczam czasu Present Perfect oraz Present Perfect Continuous. I jeśli czasy te sprawiają Wam jakiekolwiek trudności i chcielibyście je raz na zawsze zrozumieć i zacząć ich poprawnie używać, to zachęcam kliknąć na link w opisie. Znajdziecie tam wszystkie informacje o kursie. Zapraszam. Bardzo przepraszam za mój głos. Jestem odrobinkę przeziębiona, ale tak sobie pomyślałam, że przecież przeziębiony angielski też musimy umieć zrozumieć. No więc zaczynamy. I pierwszym naszym skrótem jest brill, czyli skrócona wersja od słowa brilliant. Brill to genialny czy znakomity, a w mowie nieformalnej możemy to przetłumaczyć jako bardzo dobrze lub po prostu dobrze. I oto przykład zdania. You must see this film. It's brill. Musisz zobaczyć ten film. Jest znakomity. Oh, brill! My parcel has arrived. Och, genialnie, moja paczka dotarła. I takie użycie słowa brill jako reakcja na coś dobrego i pozytywnego usłyszycie bardzo często. Kolejny skrót to fab, od słowa fabulous, czyli fantastyczny, cudowny, bajeczny. I oto przykład zdania. You look fab in this dress. Wyglądasz bajecznie w tej sukience. Podobnie jak to było w przypadku brill, fab może być również użyte jako nasza reakcja na coś, co nam się albo podoba, albo na coś, z czym się zgadzamy. I tak na propozycję coffee in half an hour możecie odpowiedzieć fab. Kawa za pół godzinki? Świetnie. Następnym skrótem, który warto znać, jest deffo. Domyślacie się, od jakiego słowa pochodzi?
Deffo to skrót od definitely i oznacza zdecydowanie, bez wątpienia, na pewno. I oto przykład, jak tego użyć w zdaniu. Let me know if you are deffo coming. Daj mi znać, czy na pewno przyjedziesz. Lub znaleźliście piekarnię, w której sprzedają najprzepyszniejsze pączki na świecie. I do pani za kasą możecie powiedzieć: I will deffo be back for more. Zdecydowanie wrócę po więcej. A co jeśli ktoś potrzebuje od ciebie informacji? To najpierw zapyta cię o info, czyli information. Na przykład I need more info on this product, please. Potrzebuję więcej informacji o tym produkcie. Albo na ulotce możecie zobaczyć For additional info, call this number. Po dodatkowe informacje zadzwoń na ten numer. Kolejnym ciekawym skrótem, który bardzo często usłyszycie, będzie pic, czyli picture. Pic oznacza ilustrację, obraz, ale też bardzo często zdjęcie czy fotkę, szczególnie w mowie potocznej. Zatem twój znajomy może zapytać cię: Would you like to see my holiday pics? Chciałbyś czy chciałabyś zobaczyć moje fotki z wakacji? Albo może chcieć podzielić się swoimi zdjęciami w social media. I wtedy może powiedzieć: I'm gonna post a few holiday pics on Facebook. Wrzucę kilka fotek z wakacji na Facebooka. A skoro oglądamy fotki z wakacji, holiday pics, to rozsiądźmy się wygodnie na sofie i przyjrzyjmy słowu comfy. Comfy to skrócona wersja słowa comfortable i oznacza, że coś jest wygodne i komfortowe. Więc jak macie problem z wymówieniem słowa comfortable, to zawsze możecie je zastąpić słowem comfy. I oto przykład, jak tego użyć w zdaniu. I love my new sofa. It's so comfy. Kocham moją nową sofę. Jest taka wygodna. I może jeszcze jeden. Let me change into more comfy clothes. Pozwól mi się przebrać w wygodniejsze ubrania. Przyjrzyjmy się teraz kilku skrótom, których możemy użyć w odniesieniu do osób. Sis to w skrócie sister, czyli siostra, siostrzyczka, ale też, uwaga, przyjaciółka. Hey sis, what's up? Tym zdaniem możemy przywitać się z siostrą, którą właśnie odwiedziliśmy. Cześć siostrzyczko, co słychać? A przyjaciółce z kolei możemy powiedzieć: Way to go, sis. Tak trzymaj. Bro to bardzo Wam dobrze znany skrót od brother, czyli brat, braciszek. I podobnie jak w przypadku słowa sis, bro może również odnosić się do przyjaciela.
Bro oraz sis są częścią potocznego codziennego języka. Usłyszycie to na każdym kroku, więc zobaczmy przykłady użycia ich w zdaniu. Hey bro, what's up? Co możemy przetłumaczyć jako cześć stary, co słychać? I może jeszcze jeden przykład. You look so alike, you could pass for bro and sis. Wyglądacie tak podobnie, że można by was wziąć za brata i siostrę. A kim w takim razie będzie cuz? Jest to skrócona wersja od słowa cousin, czyli dosłownie oznacza to kuzyn czy kuzynka. I możecie powiedzieć I'm gonna visit my cuz in London. Odwiedzę kuzyna czy kuzynkę w Londynie. Lecz w praktyce cuz jest bardzo często używany w odniesieniu do bliskich, ale niespokrewnionych z nami osób. I możecie usłyszeć You can do it, cuz. Dasz radę, stary. Kolejnym popularnym skrótem jest słowo teen, pochodzące od teenager, czyli nastolatek, nastolatka. I oto przykład zdania. I got my first job offer when I was only a teen. Pierwszą ofertę pracy dostałem jako nastolatek. A teraz spróbujcie zgadnąć, kim może być hubby. Jak myślicie? Hubby to zdrobnienie od słowa husband, czyli mąż, mężulek. I zobaczmy, jak funkcjonuje to w zdaniu. My best friend and her hubby visited me last weekend. Moja najlepsza przyjaciółka i jej mąż odwiedzili mnie w zeszły weekend. I może jeszcze jedno. My hubby's favorite pastime is fishing. Mój mąż najbardziej lubi wędkować w wolnym czasie. Nazwy niektórych narodowości również mogą być skracane. I tak osoba pochodząca z Wielkiej Brytanii to krótko Brit od British person, czyli po prostu Brytyjczyk lub Brytyjka. I ja mogę powiedzieć I married a Brit. Poślubiłam Brytyjczyka. I może jeszcze jedno zdanie. You could tell by their clothes that they were Brits. Po ich ubraniach można było poznać, że to byli Brytyjczycy. Kolejnym bardzo często używanym skrótem, który ja słyszę o wiele częściej niż ten pełny wyraz, jest uni, czyli university, uniwersytet lub potocznie uniwerek. Możesz więc zapytać swojego znajomego: Which uni were you at? Na którym uniwersytecie studiowałeś? A on może odpowiedzieć: I graduated from Liverpool Uni in 2012. Ukończyłem uniwersytet w Liverpoolu w 2012 roku. Następny to ad, bardzo skrócona wersja od słowa advertisement, czyli reklama. I oto przykład zdania.
I know this actor. He appeared in an ad for fizzy drinks. Znam tego aktora, on był w reklamie napojów gazowanych. I jeszcze jedno zdanie, a właściwie pytanie. Have you seen that new Coca-Cola ad? Widziałeś nową reklamę Coca-Coli? A skoro już jesteśmy przy produktach spożywczych, to czy słyszeliście o veg? Veg to vegetables, czyli warzywa. Jeśli wybieracie się na zakupy, to w sklepach i marketach na pewno zobaczycie fruit and veg stall, czyli stoisko z owocami i warzywami. A jeśli będziecie mieli ochotę spróbować tradycyjnej brytyjskiej kuchni, to na waszym talerzu zapewne znajdzie się meat and two veg. Mięso i dwa rodzaje warzyw. Meat and two veg to brytyjski idiom określający taki właśnie tradycyjny posiłek. Wyrażenie two veg nie oznacza tutaj dosłownie dwóch warzyw, tylko dwa rodzaje warzyw, jakie zostaną Wam podane. A po posiłku czas na kawę z kofeiną lub bez. Jeśli zamówicie decaf coffee, to Wasza kawa będzie decaffeinated, czyli bez kofeiny. I oto przykład zdania. Just a cup of decaf for me, please. Ja poproszę filiżankę kawy bez kofeiny. A jeśli ktoś proponuje Wam kawę czy herbatę, a Wy pijecie tylko bez kofeiny, to możecie zapytać: Do you have any decaf? Czy masz taką bez kofeiny? Do kawy i herbaty konieczne jest oczywiście ciastko. Bickie, czyli biscuit, herbatnik. Popatrzcie na ten przykład. I've bought a packet of choccy bickies. Kupiłam paczkę herbatników czekoladowych. Zwróćcie uwagę na słowo choccy. To kolejny skrót. Choccy bickies to chocolate biscuits, herbatniki czekoladowe. I może jeszcze jedno zdanie. We had coffee and bickies for our snack. Mieliśmy kawę i herbatniki w ramach przekąski. Skoro już się relaksujemy, to obejrzyjmy film. I na pewno słyszeliście skrót TV. Ale czy słyszeliście o telly? To typowo brytyjski skrót od słowa television, czyli telewizja. I oto jak tego użyjemy w zdaniach. What's on telly tonight? Co w telewizji dziś wieczorem? Albo You watch too much telly. Oglądasz za dużo telewizji. Telewizja łączy się z technologią, czyli tech. I jest to skrót od technology, czyli technologia, ale też techniczny. Na przykład We offer 24-hour online tech support. Oferujemy wsparcie techniczne online 24 godziny na dobę. I jeszcze jedno.
I worked in the tech industry for several years. Przez kilka lat pracowałem w przemyśle technologicznym. Również związana z technologią jest app. App to application, aplikacja czy apka, taką jaką masz w swoim telefonie. I oto przykłady zdań. This app lets you book cinema tickets. Ta apka pozwoli Ci zarezerwować bilety do kina. I może jeszcze jedno. Now there are apps for everything. Teraz są apki do wszystkiego. I to tyle na dziś. Jak zawsze proszę dajcie mi znać łapką w górę, czy filmik był pomocny. No i oczywiście subskrybujcie, to bardzo wesprze kanał. Za niedługo pojawi się druga część odcinka o brytyjskich skrótach. Jak już ten odcinek będzie gotowy, to dodam go tutaj. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!